Okej. Pomijając traumatyczne przeżycia na planecie N- Nestopia i, i to, że trzymam ludzką duszę. M- mogę to zebrać? Mogę. Mam Temi. Eee, pomijając to wszystko. Eee, czuję się źle. Nieważne. Lądujemy. Eee, czuję się źle z tym, co zrobiłem, ale nieważne. To może wyjść Nescottowi na dobre. Right, right. Tajemniczy las. O nie, znowu to. Góra. Góra. Lewo. Góra, dół. Spróbujmy. Trzeba wykombinować kombinację tego, jak to zrobić. Góra, góra. Okej. Jesus. Góra, góra. Prawo. Dół. Góra. Aaaa! Prawo. Prawo. Dobrze. He, a co to? Ślady stóp. Mokre ślady stóp. W lesie. Slenderman Intensifies. Więcej stóp. Ciekawe, co to może oznaczać. Może powinien za nimi iść. Nie, Eleven. Skręć w lewo. Idziemy tutaj. Czemu tu jest taka ścieżka? E, zaraz, zanim cokolwiek zrobimy. Zanim cokolwiek zrobimy. Me- meteoryty ataków wpakuję w Indianę. Bo czemu by nie? Meteoryt magii w Refluxa. Wszystkie, bo czemu by nie? Meteoryty szybkości. Dwa sobie, Indiana i Reflux po jednym. Nie wiem. Odleczyłem się, zaczyna mi brakować itemów. Aha, nie odleczyłem jeszcze z siebie samego. Okej. Okay. Jest niepokojąco po tym wszystkim, co zrobiłem, bo nie ma muzyki w ogóle. Why? Okej, ślady stóp doprowadzają mnie, jak przejść przez ten labirynt. Okej, rozumiem, ale chcę posprawdzać wszystkie możliwe ścieżki.
Te stopy zdecydowanie, zdecydowanie dokądś prowadzą. Może chodzenie za nimi to jednak zły pomysł? Z jakiegoś powodu zacząłem się zastanawiać, co by było na moim miejscu... Yy, co by, co by na moim miejscu zrobił jakiś losowy random z horrorów. Jednak po przypomnieniu sobie, jak kończy się dziewięćdziesiąt dziewięć procent horrorów, wolałbym tego nie robić, co on. Eee, ginąć? Generalnie? No, to też wolałbym nie. Po co są te ścieżki? To nie jest jakiś ciężki labirynt, żeby się zgubić czy coś. Mogę ściąć te drzewka? Nie mogę. Jakie ładne jeziorko. Woda taka mokra. Czy w tej wodzie coś się rusza? Prawdopodobnie tak. W tym jeziorze pływają rybki. Szkoda, że nie wziąłem wędki. Co może, co było w wodzie, co mnie przerażało? Co było w wodzie związanego z moim... Co było w wodzie? Co mogłoby być w... Co może być w wodzie? Chyba mnie lubi, zbliża się. Jak jej dać na imię? Marian nie. Stefan? Indiana Junior? Ta ryba jest większa niż mi się wydawało. O ja pierdolę, zostaw mi ty spasiona rybo, nawet na sushi się nie nadajesz, och to kurwa moje szczęście. Gdzie ja jestem? To zdecydowanie, to zdecydowanie nie jest sushi od środka. Jestem wewnątrz ryby? Ten Slender łażący, ten sprite Slendera jak chodzi, te, ma te maski. Jesus. Ale co? What? Padający Eleven w wykonaniu bezimiennej. Zaraz, zaraz, to przecież ja. Są arty od ludzi faktycznie. Słodki króliczek, autor Kerry. Pamiętam to, bo to, to było do Roglanców robione. Ta postać wygląda znajomo. Miałem królicze uszy jeszcze przed chwilą w grze. Team Space, autor Fadziulka. Ale to, to jest nawiązanie do I B, czy mi się wydaje? Bo mi się kojarzy I B, że jest jakieś muzeum obrazów czy czegoś. A może to nie być nawiązanie do niczego, nie musi być tak, ale... Pixelowy Space, autor Gorawe. Space jest fajny w każdej formie. Siedziciel, autor Hermi. O, <laughs> siedziciel, a w... Prawie jak myśliciel, ale on tylko siedzi. Zaraz, co? <laughs> Jezioro Bobędzie. Bo, Bobię, Bobię, Bobiędzie. Okej. Jezioro Bobiędzie, czemu Bobiędzie? Bob. Co ja nazwałem Bob? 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 Bob, nie pamiętam. To musi być jakieś nawiązanie do czegoś, czego ja nie rozumiem. Bob. Nie nazwałem Temiego Bob. Nie rozumiem. Julia Tomaszewska, ale ja... Ja, ale, ale ja baletnica. Bo nie... What? What? Nie rozumiem. Niedokończony plakat reklamowy Greater Dog Studio. Jakie znowu studio? Ibcepcja, autor Silver Dorito. Pamiętam, bo to na jednej z miniaturek miałem do, do I B. Nie mam bladego pojęcia, o co chodzi, że niby jestem w I B, tak? Czemu to zabrzmiało tak źle? Come on, nawet ja na to nie wpadłem. P D jeden Silver... Boże, Silver Dorito. Kupowałbym, ale... To był obrazek z I B i mi się najbardziej z I B to kojarzy. Wpadnę przez... Wpierdolę się przez ten obrazek nic. Co my tu mamy? Jest tu tak pusto, odkąd zniknęła. Czerwona strefa, absolutnie I B. Jestem uczciwym człowiekiem, nigdy nikogo nie zawiodłem. Możesz mi zaufać, nie skrzywdzę cię. Wszyscy inni są źli, tylko ja jestem ten dobry. Kim jestem? Jestem uczciwym człowiekiem. Nigdy nikogo nie zawiodłem. Możesz mi zaufać, nie skrzywdzę cię. Wszyscy inni są źli, tylko ja jestem ten dobry. Kim jestem? Okej. To mi ciutkę przypomina fragment z całym, z całym Objection! Znaczy Stulpysk. Yy, więc mam wrażenie, że jeżeli pomylę, pomylę się tutaj, popełnię jakiś błąd, to może być dla mnie źle. Um, powtórz zagadkę jeszcze raz. Jestem uczciwym człowiekiem, nigdy nikogo nie zawiodłem. Możesz mi zaufać, nie skrzywdzę cię. Wszyscy inni są źli, tylko ja jestem ten dobry. A, okej, kliknijmy kochankiem, bo nie wiem, niech będzie. Źle. Z posągu wysunął się jakiś dziwny, ostry obiekt. Tracisz część swojego H P. No właśnie. Kłamcą. To było takie łatwe.
Okej, pozapisujmy tym razem. Kryję się w, w cieniu, z dala od wzroku nieznajomych. Zarabiam na życie, okłamując innych. Mało kto zna moje prawdziwe oblicze. Kim jestem? Szpiegiem. To, to, nie, to nie było ciężkie. Um, pracuję w nocy. Złodziej. Nie lubię zwierząt. Złodziejem, bo nie lubi zwierząt, bo psy szczekają. Ciągle czekam na odpowiedź, nie wiem, czy on czuje to samo co ja. Cała drży, kim jestem kochankiem. Kochanką. W tym wypadku. Lubię placki, kocham bigos, nienawidzę sępów. Obżartuch. Zgubiłem się, tęsknię za domem, ale chociaż nikt nie odetnie mi neta, bo go tu nie mam. Dzieckiem. Eee, ta kartka? Miałem nadzieję, że będzie jak dawniej. Chciałem tylko, żeby wróciła. Czy to zbyt wiele? What? Strefa żółta. Z tej strony niewiele widzę. Good point. Ktoś tu chyba malował obraz, ale teraz jest już całkiem zniszczony. Coś, coś ze mną jest nie tak. Chciałem, miałem nadzieję, że mam złe przeczucia. I've got a bad feeling about this. Ten posąg przedstawia młodą dziewczynę. Wygląda bardzo znajomo. Czyżbym ją już kiedyś gdzieś spotkał? Um, strefa żółta. Jak ona miała na imię? Jak ona miała na imię? Ta dziewczyna z I B. Zapomniałem, ale, ale... What? What? Ale się zesrałem! Co to było? You... You fucking what? No, typie. Okej. Oj nie, nie utykaj, tam są drzwi.
No, za pierwszym razem się zesrałem, ale to chyba nie było zamierzenie, zamierzenie autorów. Tak zakładam. A może jednak tak? Anyway. Sprawdźmy wszystkie drogi. Co? Znalazłeś płatek róży. Zaczynam korzystać z wielu save'ów. Chyba zbyt wielu. Nie! Typie! Okej. O tak, chodzące obrazy. Jasne. Um. Zobaczymy, co możemy ukraść obrazom. To może być śmieszne. Hmm. Hmm. Ale ona mnie ciągle goni! What? Wola walki, manekin A, hazard, yy, ogień. Bij wszystkich. Nie padaj. Pięknie. O nie. Wyciąg z kaktusa. To, o, kończą się przedmioty już. E, zaraz. Przywraca do życia. Prezent. Wiecie co? Może użyjemy prezentu po prostu. Okej. One biją jak porypane. Uciekaj, co? Typie! Zaabsorbowałeś moc kwiatka, ilość posiadanych ładunków. Okej. Okay. Chyba... Nie wiem. Skorzystajmy z przenośnego leczenia. Tak. Chcę być odleczony i mieć wszystko ogarnięte na następną walkę, a nie mam już przedmiotów do tego. Wolę, żeby mi niektóre zostały yy, jako staw, który właściwie będę mógł... Jak stąd uciec?
Wolę mieć, że tak powiem, jeszcze kilka rzeczy w zanadrzu podczas walk. Znalazłeś płatek róży. Okej. To prawda. Trochę się pogubiłem to wszystko. Nie, typie. Nie wiem, gdzie iść. Jakie to jest popaprane. To jak to zrobić? Okej, od innej strony przybiegła. Um, co? To spróbujmy tędy dołem. I tu. To idzie dookoła. Jeżeli to na końcu będzie zamknięte, się wścieknę. Prawdopodobnie nie, bo tam widzieliśmy przez chwilę. Niech będzie. Okej, nowe zdolności hazard, świetnie. Serio? Wow. Okej, biegniemy jeszcze raz tędy. Tylko tym razem nie zatrzymujemy się koło żadnego pseudoobrazu chodzącego, yy, żeby z nim walczyć. Absolutnie nie. Freaking fucking biggest denial of all time. Co ja mówiłem? Co, co ja powiedziałem? Wyciszenie, nie używasz zdolności, będziesz kraść. Eee, wszystko. Eee, yeah. Yeah. Okej. Cudnie. Teraz biegniemy gdzie? Do góry czy na... Zapiszmy grę. W głupim miejscu. Spróbujemy się przejść tutaj. Tam były drzwi. Nie, typie, nie! Nieważne. Nieważne. Yy, trzeba być zdecydowanym w życiu.
Mogłem iść do tamtych drzwi. Okej, chodźmy tędy najpierw. Tu są jedne drzwi. Jest jakiś obraz. You suck, napisany w stu sześćdziesięciu dziewięciu językach świata. Googlowałeś R K S, ile jest języków świata? Czy wiedziałeś? Przyznaj się. Ja bym nie wiedział. Ja bym googlował. O Jezu. Dobra. Strefa fioletowa, czyli zaszliśmy w końcu dalej. A co było tam w tym poprzednim, jeszcze jednych drzwiach? Nie zauważyłem nigdy. Oh my god. Gwiezdne chrupki. Leczą manę wszystkim. A nie, leczą ludzi. Z H P, a mana? Co odnawiało manę? Sos grzybowy. Koniczyny mam jeszcze sporo, więc mogę ją pozużywać, spoko. Z czym walczę? Z, o, z łapkami, okej. Spalmy te ręce. O Jezu, czy, czy ręce rzucają bombami? Okej, fajnie. Czy się nie, nie, absolutnie nie fajnie. Hazard. Hazard. Opętanie. Pięknie. Drugi hazard pójdzie na tą rękę. Okej. Tego jest więcej. Jasna cholera.